Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień, zatem kolejne grzybobranie. I dzisiaj dla odmiany zaczynamy od miejsca, gdzie powinny pojawić się borowiki usiatkowane. I tak naprawdę ja już wiem, że są tutaj dwa. I już teraz je dostrzegam. I za chwileczkę Wam pokażę tego drugiego. Na początek pierwszego, który rośnie tutaj przede mną. I zobaczcie, jak on się prezentuje. Komary oczywiście już atakują. Jest ich mnóstwo. Ja oczywiście te grzyby będę oglądał, no bo teraz nie jestem w stanie ocenić, w jakim są stanie. Natomiast pokażę Wam, w jakiej odległości tak naprawdę te grzyby od siebie rosną, bo tutaj już widzę kolejnego, tylko muszę się przedrzeć. Zobaczcie, jest kolejny. Tak się prezentuje. One już tutaj troszkę stoją, nie są małe. Zobaczcie, tak się prezentuje. No ja się tutaj na pewno jeszcze rozejrzę, bo jeżeli są dwa, to może coś jeszcze się trafi. Oczywiście muszę najpierw zobaczyć, czy one w ogóle się będą nadawały do czegokolwiek, czy odratuję chociaż kapelusz. A wy nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału, to zupełnie nic nie kosztuje, a nie przegapicie żadnych pięknych grzybów. No i słuchajcie, oczywiście, że było warto <laughs> zrobić kolejnych kilka kroków, bo mamy trzy kolejne borowiki. I to tak pięknie wygląda, bo idziemy od dołu do góry, jeszcze wyżej. Ewentualnie możemy skręcić w prawo. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje. Niesamowite. Ależ to są widoki. To jest coś niesamowitego. No, nic tylko się cieszyć, bo to tak wygląda niesamowicie, że grzyby sobie rosną jeden przy drugim. I takich widoków, jak domniemam, będzie coraz więcej, tylko żeby jeszcze padało oczywiście, także subskrybujcie kanał, bo <laughs> będzie się działo. Dzięki temu nie przegapicie, to zupełnie darmowe. Zobaczcie, będę sobie odkładał. Jeszcze pokażę, jak to w mchu sobie Rośnie. Troszeczkę obkręcić, bo ja też bardzo lubię pokazywać nie tylko od razu brać grzyby, tylko spokojnie delektować się i napawać tym, co się dzieje, nagrać ładnie, żeby nacieszyć oko. Także zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Ja przy okazji już się rozglądam, czy nie ma jeszcze kolejnego, czwartego do kolekcji z tego miejsca, ale nie widzę. Składam sobie kolejne i wielkim finałem <laughs> przechodzę do tego najpiękniejszego, no, który zobaczcie, jak pięknie się prezentuje, jak z obrazka. No coś cudownego. Jak to pięknie przyroda w pięknej postaci potrafi zaskakiwać i powodować, że człowiek tylko się uśmiecha. Pewnie widzicie, ile komarów tutaj lata. Gdybyście mieli słuchawki, to nie wystraszcie się, ale pewnie będziecie słyszeć te komary, bo ich jest tutaj po prostu mnóstwo. No, atakują z każdej strony. Zobaczcie. Subskrybujcie, to nic nie kosztuje, a takich widoków będzie zdecydowanie więcej. Zobaczcie, tak naprawdę kolejnych kilka kroków powoduje, że mamy kilka kurek, które sobie tutaj rosną, schowane w liściach w mchu. Zobaczcie, że cały czas grzyby rosną. Mamy początek lipca, a od połowy czerwca grzyby rosną i oczywiście nie zmienia się również fakt, że z ogromną siłą atakują komary. No to również się nie zmienia. To jest stały punkt programu, można powiedzieć. No na szczęście również stałym punktem, tych nie będę brał, programu jest to, że są grzyby. I oby tak pozostało. Tutaj staram się odganiać. A zobaczcie, są kolejne i warto jeszcze tutaj naprawdę pospacerować. Oczywiście nie mogłem ominąć miejsca, gdzie powinny rosnąć kurki, bo i te grzyby lubię sobie zebrać, jeżeli gdzieś wokół mnie się znajdują, a tak wyznaczam trasę, żeby właśnie tak było. I zobaczcie, no one faktycznie sobie rosną. Tutaj jest jedna, tam jest druga, oczywiście tej nie będę brał, bo jest zbyt mała, ale tę jak najbardziej. No mnóstwo komarów, strzyżyków, no jest dużo owadów.
które troszeczkę dokuczają. No ale to są uroki lasu. Mimo wszystko warto się rozglądać, bo tutaj naprawdę w tych liściach, zobaczcie, można znaleźć kolejne kurki. I akurat w tym przypadku było łatwiej, bo ona już była na tyle duża, że spod tych liści się wyłoniła. Natomiast no nie wszystkie tak łatwo dają się odnaleźć. Ta na przykład już nie była tak łatwo widoczna. No ale zobaczcie, naprawdę robiąc kilka kroków można garść zapełnić. I to jest bardzo pozytywne, bo co kilka kroków można kolejne kurki sobie zbierać, a to bardzo smaczne grzyby, zobaczcie. I nie takie malutkie, fajne, grubiutkie kurki. Mało brakowało i bym przeoczył, ale gdzieś tam wypatrzyłem. Ledwo, ale jest. Podchodzę i zobaczcie, odkrywam i co się okazuje? Nie jest jedna, a są trzy. To są właśnie te detale, te różnice, a kiedy człowiek kucnie, to widzi kolejną i kolejne, więc no nic, tylko zbierać i to jest bardzo przyjemne. Mimo komarów oczywiście, no gdzieś tam człowiek jest w stanie do tych owadów, przebywając tak często w lesie, no jest się w stanie przyzwyczaić i to naprawdę już po dłuższym czasie no na pewno odczuwa, ale nie robi mu już tak dużej różnicy jak na początku. Kolejne kurki lądują u mnie, a następnie wylądują w jajecznicy. Chyba te kurki również usłyszały o jajecznicy i na tę wieść się pokazały, bo wcześniej nie widziałem, teraz widzę kolejne. Więc naprawdę wokół mnie mnóstwo grzybów. Tu borowiki usiatkowane, tu kurki. A ciekawe, czy będzie jakiś borowik szlachetny. Nawet jeśli nie, to jest to pozytywny dzień. A już w zeszłym tygodniu dużo borowików się pokazało. Także no naprawdę grzybów jest dużo jak na ten moment. Słuchajcie, czy ja przed chwilą mówiłem coś o borowiku szlachetnym? Wydaje mi się, że tak. Zrobiłem kilka kroków i wywołany do tablicy borowik ukazał się moim oczom. <laughs> Także jest to bardzo pozytywne. To już kolejny gatunek grzyba, którego tutaj mamy. Zobaczcie. Czekajcie, bo tutaj jest gałęzie są i to nie jest takie proste, ale jaka grubiutka nóżka. O, jak on pięknie wygląda, jak on się pięknie prezentuje. No ten kapelusz, ta nóżka, to obramowanie bielutkie. No trudno wręcz to opisać, ale to są piękne, wyjątkowe, jakże cudowne momenty. Zobaczcie, jest kolejny piękny borowik w tym roku. No nic, tylko się cieszyć. Subskrybujcie kanał, a nie przegapicie kolejnych filmów. Te już wkrótce i myślę, że będzie mnóstwo takich pięknych borowików.
Ja tak naprawdę już powoli kieruję się do wyjścia, no ale las nie chce mnie wypuścić jakby, bo serwuje mi kolejne grzyby, które są na mojej drodze, więc to też jest bardzo pozytywne, że nawet wychodząc można coś znaleźć. Kolejna kurka, która ląduje u mnie i naprawdę w tych liściach na pewno skrywa się mnóstwo grzybów i nie sposób wszystkie zobaczyć i wyłapać, no bo jest to bardzo, ale to bardzo trudne. Ptaki mi tu nad głową śpiewają, nie chcę teraz głośno mówić. Posłuchajcie tylko, jaki koncert nad moją głową się odbywa. Nie chcę tego koncertu zakłócać. Dlatego ja sobie tutaj po cichutku będę zbierał kolejne kurki, bo tych kurek jest tutaj bardzo dużo. Także wyjść z lasu trudno. Wsłuchajmy się w ptaki, teraz nic nie będę mówił, przez chwilkę będę zbierał kurki. No i cóż, słuchajcie, kolejny bardzo przyjemny spacer za nami. Jak widać, ciągle pojawiają się kurki, borowiki usiatkowane, borowiki szlachetne. A to, że mamy początek lipca, to tylko dobry prognostyk, no że mam nadzieję przy opadach deszczu będzie tych grzybów coraz więcej. W związku z tym, jeżeli nie chcecie przegapić żadnego pięknego borowika, chcecie mieć wszystkie informacje, być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Wystarczy sekunda, jedno kliknięcie, zupełnie to nic nie kosztuje, a macie mnóstwo informacji, jesteście na bieżąco, nie przegapicie niczego. Zapraszam również do oglądania filmów z dzikimi zwierzętami w rolach głównych. Są to bardzo wyjątkowe sceny z ich codziennego życia w lesie, gdzie ja wszystko objaśniam, więc również zachęcam do oglądania takich filmów. Myślę, że każdy na moim kanale znajdzie coś dla siebie. Na dzisiaj to tyle. No i kolejne dni na pewno przyniosą kolejne filmy, więc do zobaczenia i do usłyszenia. A na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam.